Jestem w pewnym miejscu o nazwie Pacanów. Jedni mówią, że to jest miasto z bajki, ale ja przyjechałem w celu sprawdzenia i poszukania, gdzie w tym miejscu, w tym miasteczku znajduje się kuźnia, gdzie kozy kuli. Jestem tutaj w parku, prawdopodobnie w rynku. Akurat troszeczkę większy hałas jest, bo tam akurat pan kosi trawniki. Bardzo ładny budynek tutaj koło mnie jest, także spróbuję go tutaj sfilmować. Z tego, co tutaj piszę, to jest tu po prostu biblioteka. Nie dali się tutaj wybetonować, jak widać. Jest zielono, stare drzewa. Co my tutaj mamy? No, no mamy tu naszego koziołka Matołka. Odwróć się. Nie wstydź się, odwróć się. Idę trochę dalej. No i co tutaj widać? Pisze kuźnia smaków. Ja myślałem, że to może kuźnia, gdzie się da podkuć tego naszego koziołka. Kręcę się cały czas tutaj po rynku. No i zauważyłem taką sprawę, że tu, nie wiem jaka to akurat jest ulica, coś tam pisze. A tu, jak się nie mylę, w tym miejscu to znajduje się właśnie ta słynna poczta.
W pobliżu kościoła znajduje się tutaj taki obelisk. Oczywiście cały czas Pacanów. Wyjście obok, kasa biletowa jest po lewej stronie. No ale muszę iść przywitać się z moim przyjacielem. Jestem z boku główne, głównego wejścia. Można sobie przeczytać tą mądrość. Chyba ty coś tu miałaś w tej lewej ręce. Okej, idziemy dalej. Można sobie posiedzieć, odpocząć, kanapkę zjąć, zjeść, coś się napić. Tam sobie można posiedzieć w koszu i się pobujać.
Że aż kogut na patyku zapiał gniewnie. Kukuryku! Jak usłyszy to kukułka, wrzaśni.
Podążają nawet żółwie, więc ja też tam idę.
A to co za spółka? Kukuryku? Kukuryku? Nie pozwalam, rozbójniku. Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. Ryku choć do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz. Zakukała. Kuku, kuku. Na to dzięcioł. Stuku, kuku. Czajka woła. Czyjaś ty, czyjaś? Byłaś gdzie? Piłaś co? Piłaś to byłaś? Przepióreczka. Chodź tu, chodź tu. Masz co, daj mi. Sznurek. Chodź tu, chodź tu. Ćwierć, ćwierć, ćwierć.
A obok, obok ptasiego radia
Ćwierć, ćwierć. Widzisz go? Nie dam ci, moje czyje. Gniazdko ci wije, wije, wije.
mamy ptaszki.
Ćwierć, ćwierć.
Chyba gąska, kogucik.
Wszystkie ptaki zaczęły bić.
To chyba paw. Znaczy to chyba, ale na pewno.
Przystanęła ptasia audycja. I tak się skończyła ta leśna audycja.
Budki lęgowe. O, tam to się jakaś osa zakrada.
Halo? Halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju.
Chyba tam zamieszka. Albo, albo, i, albo i nie osa.
Nadajemy audycję z ptasiego kraju.
Ale tutaj to jest osa.
Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki dla odbycia narad.
Proszę. Tam też budki lęgowe.
Drugie
Moc atrakcji. Ale niestety nic za darmo. Ten sam obiekt, tylko z innej perspektywy.
Nie znalazłem kowala, który podkuwał koziołka, bo jak się okazuje, koziołek się sam podkuwał. Miał odpowiednie narzędzia, młotek i te inne rzeczy, pewnie podkowy, nie wiem tam jak to tam u niego wyglądało i no i tyle. Wracając tam z centrum bajki, takie coś jest. Chatka. Co jest ciekawe, że tu ludzie mieszkają. Ładny ogródeczek przy domku.